Damskie siodła. Kiedyś tylko wysoko urodzone kobiety, księżniczki oraz damy ze szlachetnego rodu mogły dosiadać koni w tak pięknych damskim siodle. Jest to siodło zabytkowe, ma ponad 170 lat, produkcji angielskiej, utrzymany w bardzo dobrym stanie, odrestaurowane według najlepszych rymarskich technik przez najlepszego rymarza w Polsce, specjalistę od damskich siodeł. Co ciekawe, jest to siodło marki WHIPPY, bardzo dobrze zachowane. Marka WHIPPY jest wybita, wygrawerowana w skórze. Tybinki są w bardzo dobrym stanie, jak również przystuły, pas równowagi i tutaj standardowy popręg. Tu mamy piękną kieszonkę, w której dama mogła umieścić chusteczkę lub jakieś zbyteczne drobiazgi. Siodło to posiada trzy kule, dwie i trzecia w szczątkowej formie, gdzie mieściło się udo Amazonki. Amazonka jeździła z nogami po jednej stronie, dzięki czemu wyglądała elegancko i bardzo dumnie. Co ciekawe, w takim siodle najwięcej czasu spędzali mężczyźni, ponieważ to oni ujeżdżali konie, które były przeznaczone do jazdy dla dam. Takie konie były zazwyczaj bardzo spokojne, wyciszone. Zazwyczaj były to kilkuletnie wałachy lub bardzo spokojne klasy.